W tym filmie przedstawię dziesięć codziennych nawyków, które sprawią, że będziesz mądrzejszy. Niewiele cech jest bardziej wartościowych dla nas osobiście, zawodowo i społecznie niż inteligencja. W prostych słowach, inteligencja to zdolność rozumienia wiedzy, rozwiązywania problemów, generowania pomysłów i krytycznego myślenia o otaczającym świecie. W każdej postaci inteligencja była przedmiotem setek, jeśli nie tysięcy, badań psychologicznych. Raz po raz udowodniono, że pozytywnie wpływa ona na niemal każdy aspekt naszego życia. Najbardziej inteligentni ludzie mają tendencję do wspinania się wyżej po zawodowej drabinie i są bardziej skłonni osiągać znaczące cele długoterminowe. Mają większy sukces w relacjach i zyskują szacunek ludzi, których spotykają. Na większą skalę, wysoce inteligentni ludzie mają większą szansę osiągnięcia czegoś więcej niż tylko kilku rzeczy. W tym filmie będziemy badać wiele potężnych sposobów, aby poszerzyć swoje umysły. Bez względu na to, czy jesteś naturalnie utalentowany, czy po prostu przeciętny, te dziesięć codziennych nawyków może sprawić, że będziesz mądrzejszy niż myślisz. jeden. Metoda Warrena Buffetta. Według miliardera Warrena Buffetta możliwe jest szybkie zwiększanie swojej inteligencji każdego dnia. Korzystając z jego metody, wielu ultrainteligentnych ludzi, takich jak Buffett, było w stanie wspiąć się na szczyt swojej dziedziny. Działa to tak. Każdego dnia zalewają swoje umysły jak największą ilością wiedzy z jakościowych materiałów. Czytają o bieżących wydarzeniach, rozmawiając z interesującymi ludźmi i śledząc swoje branże. Cały czas napotykają nowe informacje, które inspirują ich do innowacyjnych pomysłów i ujawniają oni szanse rozwoju. Choć niemożliwe jest znać wszystko, nie oznacza to, że nie warto próbować. Narażaj swój umysł na różnorodne, inspirujące materiały każdego dnia, a zaczniesz generować więcej pomysłów niż kiedykolwiek wcześniej. dwa. Iluzja wiedzy. Większość ludzi nie kwestionuje świata wokół nich. Przyjmują rzeczy bez zastanawiania się i wierzą we wszystko, co im powiedzą. Ale po prostu zadając więcej pytań, może uczynić cię to mądrzejszym. Przyzwyczaj się do kwestionowania wszystkiego bez względu na to, jak popularne czy konwencjonalne to wydaje się być. Bądź ciekawy każdego dnia i zadawaj jak najwięcej pytań. Nawet jeśli brzmią głupio, każde pytanie, które zadajesz, daje ci głębszą i bardziej unikalną perspektywę. trzy. Uczyń swoje neurony potężnymi. Czytanie i nauka to nie jedyne sposoby na rozwijanie inteligencji. Badania wykazały także silną zależność między wydajnością intelektualną a aktywnością fizyczną. Aktywności takie jak cardio i trening siłowy stymulują pobudzenie neuronów, które przesyłają sygnały wewnątrz mózgu. Pobudzenie aktywności neuronów powoduje zwiększenie aktywności mózgu. To doskonały sposób na zwiększenie mocy umysłu każdego dnia.
cztery. Medytacja zwiększa I Q. Przez tysiące lat ludzie z całego świata stosowali jedno proste ćwiczenie, aby zwiększyć swoją inteligencję. Starożytna praktyka medytacji została naukowo udowodniona, że poprawia pamięć, zwiększa koncentrację, a nawet podnosi iloraz inteligencji, czyli I Q. W jednym badaniu regularnie medytujący zostali poproszeni o przystąpienie do testu I Q, a ich wyniki zostały porównane z ludźmi, którzy nigdy wcześniej nie medytowali. Średnio medytujący osiągnęli wynik o dwadzieścia procent wyższy niż niemedytujący. Byli również bardziej kreatywni i radzili sobie lepiej pod presją, utrzymując tę samą pozycję przez długi czas. Jednak byli także bardziej skupieni i spokojni, gdy inni zaczynali się denerwować. Tak więc medytuj kilka minut codziennie, a możesz myśleć, skupiać się i rozwiązywać problemy jak nigdy dotąd. pięć. Zasada nauki Einsteina. Albert Einstein kiedyś powiedział: jeśli nie możesz wyjaśnić czegoś prostym językiem, to prawdopodobnie nie rozumiesz tego wystarczająco dobrze. Kiedy uczymy się nowych rzeczy, często malujemy szerokim pociągnięciem. Uczyć się wystarczająco, by odpowiedzieć na pytania lub zdobyć dobre oceny, ale nie wystarczająco, aby zrozumieć lub opanować każdą koncepcję w pełni. Bez opanowania nie jesteśmy w stanie niczego nauczyć się. Bez opanowania z trudem utrzymujemy wiedzę lub tworzymy nowe, większe połączenia. Dlatego Einstein opracował prosty test. Aby sprawdzić, czy opanowałeś koncepcję, wyjaśnij ją innej osobie w najprostszy sposób. Jeśli nie zrozumie, co mówisz, może być konieczne odświeżenie pamięci lub pogłębienie tej wiedzy. Bo osoba, która potrafi coś wytłumaczyć prostym językiem, jest mądrzejsza od innych. sześć. Inteligencja jest zaraźliwa. Jesteś taki inteligentny jak ludzie, którymi się otaczasz. To nie jest twarda i szybka zasada, ale grupy społeczne mają znaczący wpływ na rozwój intelektualny. Jeśli otaczasz się ludźmi, którzy nie są szczególnie inteligentni, możesz nie czuć się zmotywowany lub nauczyć czegoś nowego od nich. Z drugiej strony, jeśli spędzasz czas z ludźmi równie mądrymi lub mądrzejszymi niż ty, jedna rozmowa może zmienić twój sposób myślenia. Rozmawianie z błyskotliwymi ludźmi nie zawsze jest łatwe, czasami to wręcz przerażające, ale inteligencja jest zaraźliwa. Zaprzyjaźnij się z najbardziej inteligentną osobą, jaką znasz, a jej inteligencja przeniesie się na ciebie. siedem. Moc pisania refleksyjnego. Nasze myśli są ulotne i ograniczone. Obracamy w głowie wieloma informacjami, więc często trudno jest mentalnie przetworzyć duże pomysły lub radzić sobie z skomplikowanymi problemami, zwłaszcza w naszym życiu osobistym.
Możemy myśleć o tym, w którą stronę zmierzamy lub źródłach naszej niepewności, ale te problemy są często zbyt złożone, aby je rozwiązać tylko myślami. Dlatego wielu ludzi prowadzi dziennik lub pisze o swoim życiu. Pisząc, możemy wyrazić nasze pomysły w sposób konkretny, uporządkować wszystkie myśli, które krążą w naszych głowach. W pewnym sensie rozwiązujesz problemy za każdym razem, gdy sięgasz po długopis, poszukujesz nowych wniosków i stopniowo przekształcasz swoje myślenie. Wyrażaj swoje pomysły w dowolny sposób, który dla ciebie ma sens. Codziennie napisz zaledwie jeden akapit o swoim życiu, a może zaczniesz postrzegać rzeczy w zupełnie nowy sposób. osiem. Zreformuj swoje rozproszenia. Nasze życie jest pełne rozpraszaczy, ale te nieproduktywne zajęcia nie muszą tłumić twojej inteligencji. Jeśli chcesz stać się mądrzejszy, spraw, aby rozpraszacze pracowały na twoją korzyść. Innymi słowy, zamień powszechne marnotrawienie czasu na działania, które wyzwolą twój umysł i nauczą cię czegoś nowego. Na przykład, zamiast oglądania bezmyślnego programu telewizyjnego, włącz dokument o ludziach sukcesu. Nadal unikasz pracy, ale przynajmniej uczysz się czegoś nowego, co może cię zainspirować do działania. dziewięć. Czytanie w małych porcjach. Jak powiedział pewien autor, czytanie to najstarszy sposób na zyskanie wiedzy. Nie tylko czytanie to niesamowity sposób na gromadzenie wiedzy, ale zmienia nawet strukturę twojego mózgu. Skany M R I pokazały wzrost wydajności i połączeń mózgu po przeczytaniu jednej książki. Problemem dla wielu ludzi jest jednak zmotywowanie się do czytania, ale nie musi to być czasochłonne zadanie. Aby doświadczyć wielu korzyści z tego zdrowego nawyku, wystarczy przeczytać zaledwie dwie strony dziennie. Wiem, że to może nie brzmieć imponująco, ale ten niewielki nawyk może poszerzyć twoją wiedzę i zmienić strukturę twojego mózgu. dziesięć. Odblokuj swoją wyobraźnię. Często najbardziej inteligentni ludzie są również najbardziej kreatywni. Odblokuj swoją wyobraźnię, spędzając czas na eksploracji i rozwijaniu wolnego myślenia i innowacyjnej strony swojego mózgu. Na przykład zainteresuj się kreatywnym hobby, takim jak pisanie, malowanie czy ręczne tworzenie. Badania wykazały, że takie aktywności poprawiają wydajność poznawczą i sprzyjają powstawaniu nowych i interesujących pomysłów. Tak więc jeśli chcesz stać się bardziej inteligentny, poświęć czas na eksplorację i rozwijanie swojej wyobraźni. Spróbuj nawet codziennie na kilkanaście minut to robić. Odblokuj swoją wyobraźnię, a może nauczysz się myśleć w zupełnie nowy sposób. Chętnie poznam Twoją opinię na temat tego filmu, który nawyk chciałbyś wprowadzić do swojego życia. Podziel się filmem ze znajomymi, być może ten film będzie dla nich pomocny. Daj również kciuk w górę, jeśli materiał Ci się spodobał. Niech Feniks będzie z Tobą.